Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będziemy gotować RPG-7. To jest dość długo oczekiwany odcinek i jak widać mamy tutaj trochę do zrobienia. Mamy tutaj dużo składników i dużo rzeczy do roboty, żeby ugotować RPG-7. Gotowanie RPG-7 do łatwych nie należy. Powiem wam najpierw, co tutaj za mną się dzieje, więc tutaj zrobiłem sobie taką ścianę. To jest na razie taka prowizoryczna ściana. Nie stać mnie na wieszaki, więc musiałem użyć desek. Tutaj mamy AK-47, którego ugotowałem w poprzednim odcinku Kuchni Daliggowskiego. Obejrzyj, proszę. A tutaj mamy jakąś broń, nie wiem skąd to tutaj się wzięło, ale wygląda fajnie. Mamy tutaj naprawdę dużo rzeczy do zrobienia, jak już mówiłem. I w porównaniu do gotowania AK-47, to AK-47 gotowanie to ja już używałem gotowych składników, tylko poskładałem tak naprawdę. Tutaj będzie o wiele więcej gotowania, bo gotowe części RPG-7 są naprawdę drogie, więc będziemy musieli ugotować sami od początku. Będziemy musieli... W ogóle ja wam pokażę, jak wygląda RPG-7, bo ja się nie będę męczył. RPG-7 to jest to. To, co trzymam, to jest rakieta albo granat. Jak zwał, tak zwał. A to jest obudowa naszego RPG-7. To jest broń, to jest ładunek, no i wiecie. No i to się wsadza tutaj. Ja nie powinienem tego robić wewnątrz, ale mam to gdzieś. No i po prostu, wiecie, się odbezpiecza i strzela, ale nie zrobię tego tutaj, bo dom mi wysadzi. To nie stać mnie na ten program, mało coś mi Nawet nie czemu mi nie mówicie, że mi wiaderko spadło? Ja te rzeczy ustawiałem tutaj pół godziny, więc mam nadzieję, że nic się nie zepsuje. Więc wracamy do RPG-7. Co to jest? Ogólnie RPG-7 to jest skrót od, z tego co ja wiem, Rocket Propelled Grenade Launcher, czyli rakietowo napędzany wyrzutnik granatów. <laughs> Więc tak naprawdę to tutaj to nie jest rakieta, to nie jest wyrzutnia rakiet, to jest wyrzutnik granatów. Nie wiem czemu granatów, kto to wymyślił, jakiś chyba przygłup, ale okej. Więc taka ciekawostka, to nie jest wyrzutnia rakiet, to jest wyrzutnik granatów, to jest granat. Nie wiem, kto to wymyślił, tak już jest. Więc jak zwykle podzieliłem to nasze gotowanie na trzy etapy. Pierwszy etap to będzie gotowanie obudowy. Drugi etap to będziemy musieli się przenieść na moją strzelnicę na zewnątrz. Tak, mam strzelnicę na zewnątrz. I będziemy gotować ładunek, czyli ten granat, rakieta, nie? Tą rakietę, ten granat. Ja nie wiem, czy mówić granat czy rakieta, ja nie mam pojęcia. I trzeci etap to będzie testowanie naszego RPG-7. W ogóle nie wspomniałem, dzisiaj inaczej wyglądam, bo musiałem ubrać się w taki trochę bardziej ochronny strój. Bo ostatnio, wiecie, kapelusik miałem, nie, wszystko było ładnie. Tutaj bawimy się z bardzo wybuchowymi materiałami, więc musiałem coś założyć, żeby jak coś by się stało, to raczej przeżyję.
Więc od czego zaczynamy najpierw? Najpierw musimy zacząć od oczywiście obudowy. Do obudowy użyjemy tego tutaj o fajerwerka. To jest taki fajerwerk, co tu się u góry podpala i strzela. Z tego, co tutaj czytam, to w tym jest wykorzystywany prawdziwy dynamit. Nie wiem czemu. <laughs> Tutaj mamy też garnki. Tak wiem, to nie są garnki, to są doniczki i wiadro. Nie stać mnie, dobra? Robienie tych filmików naprawdę kosztuje, więc te części naprawdę nie są tanie. Więc jeśli chcecie wesprzeć mnie i Kuchnię Daliggowskiego, zasubskrybuj w tym momencie. Więc musimy wykorzystać to. To wsadzimy do naszego garnka. Tutaj mam za niski sufit, nie wiem, czy mi się uda to zrobić. Następnie będziemy musieli wykorzystać granatnik M203. Bardzo popularny granatnik, on działa tak, że podwieszasz pod broń, tu bum, nie, bum. A tego składnika nie widzieliście. Pudełko diabełku. Diabełki. I teraz możemy zacząć gotowanie, tylko ja tutaj zrobię trochę miejsca, bo gotowanie RPG-7 to jest trochę brudna robota, więc może się zrobić malutki bałagan, ale to nic. Wszystko dla widzów. Będziemy jeszcze potrzebowali puszkę, ja nie wiem, co to nawet jest, Sarge, ja nie wiem, jakiś gazowany napój, nie wiem, Fanta. To się też przyda za chwilę, więc to se tu zostawiamy. Więc no, jak wszystko mamy w naszym garnku, to teraz można zacząć mieszać, ale do mieszania wykorzystamy wiertarkę. Oj, oj. Do mieszania wykorzystamy wiertarkę, bo po prostu łatwiej. Ważne też jest to, że podczas mieszania musimy wrzucić tą puszkę Fanty do środka i dalej mieszać. To jest bardzo ważne. Dobrze, więc upewnijmy się, że działa. Działa, więc bierzemy się do roboty. Mam nadzieję, że nic się nie zepsuje. Dobrze, więc jak już mówiłem, podczas mieszania trzeba wrzucić puszkę Fanty do środka. O, widzieliście? No nie wytrzymam, wracaj do środka. Jak coś wypadnie z garnka, to po prostu trzeba wsadzić z powrotem, to nic się nie stanie. I mieszamy dalej. O, widzicie? Już jest prawie skończone. Można to poznać po tym, że ten wielki badyl <laughs> wystający zniknął. To jest normalne, to jest część procesu. Teraz musimy zrobić sobie taki prowizoryczną kuchenkę z zapałek. Więc bierzemy jakiekolwiek zapałki i po prostu, nie wiem, ja to na drewnie będę kładł, mam nadzieję, że nic się nie spali. Jedna zapałka raczej starczy. Po prostu kładziesz to na zapałkę i modlisz się, że nic nie wybuchnie. <laughs> Teraz trzeba jeszcze coś zrobić związanego z ogniem, czyli Bierzemy zapalniczkę i... Ja wiem, to się wydaje głupie, ale to naprawdę działa. Nie pytajcie się mnie, zapytajcie się eksperta. Znaczy, ja jestem ekspertem. Po prostu trzeba to podpalić i się tam w środku robi. Ten zapach prochu strzelniczego, to zaraz chyba wybuchnie. Po 5 minutach przestajemy to robić i trzeba jeszcze raz wymieszać, ale tym razem wykorzystamy inne narzędzie do tego. Młotek. Tutaj najwięcej przypadków rozwalenia garnka się zdarzają, bo trzeba po prostu młotkiem tam mieszać i czasami ten młotek się uderza w garnek. Mogłem użyć tego garnka, on jest bardziej stabilny, ale co tam. Po prostu trzeba wymieszać to trochę, trochę to tak, jakbyście ziemniaki, tak wiecie. Po prostu trzeba to tam zmiażdżyć. Naprawdę? Za mało mi za to płacą. Za mało. To nie jest na moje nerwy. Więc no widzowie, przypadek się zdarzył, ale to nic, to da się jeszcze uratować. Chyba. Więc najpierw musimy posprzątać ten bałagan. I tym razem wykorzystamy ten bardziej stabilniejszy garnek. Po prostu wszystko, co wypadło, trzeba włożyć z powrotem. No i musimy dalej to młócić tam, więc jedziemy dalej. Jakim cudem to wypadło? To nie, to prawa fizyki tak nie działają. To jest bardzo satysfakcjonujące, widzowie. Jak to się robi, trzeba dwie zapałki wrzucić do środka, więc po prostu, no, bierzemy zapałki, zapalamy. Powiedziałem zapalamy. Powiedziałem zapalamy. Nie mogę zapalić ty. O, dobra, udało się. Musimy też wrzucić tam zapaloną zapalniczkę do środka. Nie pytajcie czemu, tak po prostu się robi. Musimy wykorzystać teraz katanę. Wiem, to brzmi naprawdę dziwnie, ale tak już się to robi. Czemu katanę? Nie mam pojęcia. Więc trzeba po prostu lekko, ostrożnie trzeba to bardzo zrobić, żeby się nie skaleczyć i nie zepsuć tego wszystkiego. Trzeba po prostu to tam podziabać w środku. Słyszycie te dźwięki? To są krzyki tego granatnika, co jest w środku. On chce uciec, ale on nie wie jak. To jest normalne. Widzicie? Widzicie? Prawie udało mu się uciec. To jest znak, że trzeba przestać. Oczywiście w tym programie żaden granatnik, ani człowiek, ani nic z tych rzeczy nie ucierpiało, więc łapka w górę. Ja tak naprawdę nie wiem, po co ja ten mniejszy garnek wziąłem. Chyba żeby się odstresować. Teraz robimy to, na co wszyscy czekaliśmy.
Piła łańcuchowa, widzowie. Więc oczywiście najpierw trzeba ją włączyć. Tu jest taki myk, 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 myk. Trzeba po prostu... Jestem ekspertem. No dalej! Udało się w końcu. Więc teraz... O, to będzie bałagan, trochę zrobi się bałagan, ale to nic. Trzeba po prostu... Trochę dziwnie trzeba tą piłę łańcuchową trzymać, ale no cóż, takie życie. Więc jak już jest wymieszane, to trzeba to wyłączyć teraz, ale ja nie wiem jak. O, kliknąłem coś i zadziałało, okej. Więc teraz etap, który jest trochę straszny i tutaj to się może wydawać trochę straszne dla nowych kucharzy, ale spokojnie. Nie jest nic złego, nic się nie stanie, obiecuję. Więc musimy wykorzystać rewolwer Smith & Wesson 500 Magnum, jak nie wiem, ten rewolwer ma bardzo długą, śmieszną nazwę, więc nie wiem, jak to się mówi. Więc musimy naładować co najmniej dwa, albo najlepiej cały. Czemu nie? Więc teraz musimy się troszeczkę oddalić. To jest mniej więcej taki bezpieczny dystans, więc musimy po prostu strzelić w wiadro. Wiem, to brzmi trochę głupio, ale zaufajcie mi. Uwaga. 3, 2. Widzicie, nic się nie stało. Musimy to powtórzyć jeszcze, aż wystrzelamy wszystko i zobaczycie, co się stanie. Wow, zobaczcie, co się stało. Mówiłem, że zadziała. Ugotowaliśmy obudowę naszego RPG-7. Możemy teraz wyjąć z garnka, wszystko jest bezpieczne, nie trzeba się martwić, że coś wystrzeli, bo nie ma czym wystrzelić jeszcze. Więc mamy naszą obudowę, jestem z siebie dumny, naprawdę ładnie nam wyszło. Więc teraz musimy iść na zewnątrz, na moją strzelnicę i ugotować ładunek, rakietę, ten granat, co tutaj Musimy ugotować to, czym strzela RPG. Ja nie umiem. No cześć, witam was na mojej strzelnicy. Jak widać, jest bardzo piękna, spędzam tu wiele godzin swojego życia. Więc dobra, koniec gadania. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Więc to jest nasz drugi etap, czyli tworzenie naszego ładunku. I jak ja wcześniej mówiłem, że to będzie wybuchowe, Ja nie żartowałem. Więc zobaczmy, co my tutaj mamy. Oczywiście nasze wiadro. Mamy jeden granat M67, amerykański chyba. Rosyjski granat F1, również znany jako cytrynka. Kilka granatów do wyrzutnika granatów. Dwie laski dynamitu, zapalniczka, niemiecki granat za czasów II wojny światowej, koktajl Mołotowa i trzy ziemniaki. Na początku trzeba wrzucić do wiadra wszystkie granaty z naszego granatnika. Następnie wrzucamy granat M67 i F1. Następnie wrzucamy nasze ziemniaki. Po wrzuceniu trzech ziemniaków trzeba wrzucić nasze dwie laski dynamitu i jakoś zmieścić nasz koktajl Mołotowa. Czy ten granat przestanie się turlać? On mi już trzeci raz spada. Dobra, może być. Więc jak już to zrobiliśmy, musimy... Naprawdę? Musimy wziąć naszą zapalniczkę, otworzyć ją, bum, ostrożnie podnieść i zacząć to robić. Ale upewnijcie się, że ogień nie dotyka wiadra, bo może podpalić jedną z lasek dynamitu, może spowodować reakcję łańcuchową i zginiecie na miejscu. Dobrze, tyle starczy. Teraz musimy trochę to zgniatać tym tłuczkiem do ziemniaków, również znanym jako granat Steel Hand Grenade, ale ostrożnie. Po prostu musimy to ostrożnie tam pomłócić. Po młóceniu po prostu trzeba wrzucić ten granat i bum. Nasze wiadro masowego zniszczenia jest gotowe. Więc teraz musimy... To będzie niebezpieczne. <laughs> To będzie bardzo niebezpieczne, bo ja tu mogę zginąć, ale spróbuję zrobić tak, żeby było bezpiecznie. Więc teraz musimy wysadzić to wiadro. I tak, wysadzić, dobrze usłyszeliście, wysadzić, w sensie wybuchnąć, w sensie wysadzić w powietrze. A wysadzić w powietrze tą miną i tym detonatorem. To jest mina jakaś Slams, Slam Alamams? Ja nie wiem, MMNs. Wiem, to może wydawać się niebezpieczne. To jest niebezpieczne, co ja nie będę was okłamywał. To jest niebezpieczne, możecie zginąć. Zostawiamy to wszystko tutaj. Kładziemy, albo wiecie co, trochę więcej min tutaj damy, żeby się upewnić, że będzie dobrze. Teraz się mnie pewnie zapytacie, Daliggowski, ale dlaczego mamy to wszystko wysadzać? Ta reakcja łańcuchowa, którą teraz zrobimy, ugotuje nam nasz ładunek do RPG-7, tą rakietę, co wam pokazywałem na początku. Więc musimy kliknąć taki guziczek na tych minach, żeby je aktywować. To jest bardzo fajny guziczek, podoba mi się. Więc teraz ostrożnie podnosimy detonator Nie wysadzajcie tego teraz. To jest. Wiecie co, ja to schowam lepiej do kieszeni. Albo nie, bo w kieszeni jeszcze przecież. Trzymajcie to po prostu, okej? Idziemy, oddalimy się na bezpieczny dystans i wysadzimy. I zobaczymy wielką eksplozję, więc chodźcie ze mną, widzowie, chodźcie. Dobrze, widzowie, chyba oddaliliśmy się na bezpieczny dystans. Może ciężko zauważyć to wiadro. Tam jest między takimi dwoma drzewami takie wiaderko, nie lewitujące. Nie pytajcie, czemu lewituje, magia. Bierzemy nasz detonator i módlmy się, że wybuchnie. 3, 2, 1. Co jest? Widzicie? Klikam. O co chodzi? O co chodzi? O nie, ja tam muszę podejść, o nie. Poczekajmy, wiecie co? Ja się tam boję podchodzić, poczekajmy z 5 minut, może jakiś niewypał, może za 5 minut eksploduje, może jakiś, nie wiem, timer włączyłem. Dobra, widzowie. Poczekałem 5 minut. Jeszcze nie eksplodowało. Czyli musimy tam podejść. Ale ja tam sam nie idę, idziecie ze mną, rozumiemy się? Biorę was. Idziecie ze mną, mam to gdzieś. Idziecie ze mną, bo ja się boję samemu. Dobra, czekaj, bo zbliżamy się do miejsca zdarzenia. O co tu chodzi? Dlaczego to niby nie działa? O co tu chodzi? Dlaczego niby nie działa? O! O, dobra, lepiej nie będę się tym bawił. Guzik nie był włączony. Ale mógłbym przysiąc, że włączałem. Dobra, widzowie, spadamy stąd. Cofamy się do naszej bezpiecznej strefy. Jestem... No, ja mógłbym przysiąc, że włączałem te guziki. No cóż, bywa. Dobrze, widzowie. 3, 2, 1. Nadal coś wybucha! <laughs> To było koks! Ale trochę poczułem tą eksplozję, nie powiem. Trochę za blisko byliśmy. Ale żyję i to jest najważniejsze. Więc dobra, widzowie, idziemy tam, zobaczymy, czy faktycznie udało nam się ugotować. Widzowie, widzicie to, co ja? Czy wi. Udało nam się. Widzowie, ja myślałem, że nam się nie uda. <laughs> Naprawdę. Nie chciałem tego mówić wcześniej, ale myślałem, że nam się nie uda. Więc widzowie, mamy nasz ładunek i mamy nasze RPG-7. Czas chyba przetestować, co nasz RPG-7 potrafi. Zobaczmy. Najpierw przetestujemy, czy strzela w ogóle, bo to też jest ważne.
Jedyne, co ja widziałem, to dym. <laughs> Więc no widzowie, przetestowaliśmy, działa jak powinno, jest po prostu świetnie. Jeśli chcielibyście zobaczyć więcej odcinków z kuchni Daliggowskiego, to napiszcie komentarz, dajcie łapkę do góry. Więc no widzowie, dzięki za oglądanie jeszcze raz i do zobaczenia.